O, ale mróz. Hu, hu, hu. Nagrywałem akurat koncert zespołu Krecha. A byłem też dzisiaj u Krzyśka przed godziną 18 w odwiedzinach. Rozmawiałem z panią lekarz, z panią lekarką, feminatywy, z panią lekarz, z panią lekarką, z panią ministrą, z panią lekarką i z pielęgniarkami. I generalnie Krzysiek, tak jak napisałem w poście, jest już w sumie, już nie jest w tej śpiączce farmakologicznej, już jest wybudzony, ale kontakt z nim jest ograniczony z paru przyczyn. To znaczy tak, można do niego mówić i on może i coś słyszy, chociaż słyszy nie za dużo, bo nie ma aparatów słuchowych, a te uszy dalej ma niewyczyszczone, co sugerowałem, żeby mu wyczyścili, bo była ta przygoda, że jak kiedyś coś mu się tam uroiło, że gumka od aparatu słuchowego mu wpadła do ucha, to sam pojechał na SOR, chociaż zawsze unikał szpitali lekarzy. I po 3 godzinach, jak mu wypłukali te uszy, to przez tam 2 czy 3 miesiące potem on słyszał wszystko bez aparatów słuchowych. A potem znowu tych aparatów potrzebował, więc to jest ta historia a propos, czy on słyszy, czy nie słyszy. Słyszy słabo. Po drugie tak, może i słyszy, ale odpowiadać nie może, bo w gardle ma cały czas tą rurę od respiratora. To, co tam przy covidzie było, że dobrze, żeby go tam nie zaniedbali, bo jak ta woda w płucach, skąd się wzięła woda w płucach? Z kolei dociekanie. I w jakim Krzysiek będzie teraz stanie? W jakim stanie będzie, to się dopiero okaże, zobaczymy. Czy on będzie lepiej kojarzył, czy gorzej, czy w ogóle będzie kojarzył. No to jest zagadka. Czy będzie wymagać całodobowej opieki? Czy wróci do domu samodzielny? Raczej nie wiem, bo już miał problemy z chodzeniem. I czy będzie wymagać w takim razie całodobowej opieki gdzieś indziej typu DPS? Zobaczymy. Co dalej właśnie z Krzyśkiem, to zobaczymy. Co do skąd to się te płuca mu wzięły, to już pamiętam kiedyś ktoś kiedyś pisał, że jak Krzysiek będzie się mało ruszał, to skończy tak jak jego babcia, która tam jak się zasiedziała, to dostała jakiegoś zatoru w płucach i zmarła, nie? Krzysiek też nie za dużo się ruszał. Przez te nogi wieloletnią zaniedbaną cukrzycę to w sumie jego ruch to był tylko, nie wiem, do kuchni, ewentualnie do toalety i z powrotem na kanapę, na wersalkę. Więc za dużo się nie ruszał i to jeszcze sumując to, że W domku zła atmosfera, bo Krzysiek unikał, zabraniał nawet otwierania okien, wietrzenia. Co do legendarnego smrodu na Szkolnej, to ja jako człowiek staroszkolny powiem wam tak. Na filmach to ładnie wyglądało, ale za czasów jak żyła jego mama i brat świętej pamięci, to smród na Szkolnej tego drewnianego domku był tak okropny, taka wilgoć, stęchlizna i tak dalej, że tam po prostu wystarczyło wejść na chwilę, to ciuchy trzeba było wietrzyć kilka dni. Nie pomagało nawet pranie prawie, że. Od czasów tych sprzątania i remontów, które finansował kanał Mleczny Człowiek, zamianę okna na plastikowe, wilgoć mniejsza, tam w końcu ten domek się trochę wygrzał. Natomiast Krzysiek uwielbiał gromadzić te różne rzeczy. Do dzisiaj tam jest sterta tych śmieci. Tak naprawdę, bo tam nie ma nic wartościowego, cennego. W zimnych pokojach i tak dalej, z czym trudno mu się rozstać, nie chce się rozstać. Jedzenie porozkładane wszędzie. To dlatego te muszki tam na przykład latały, owocówki, bo wiadomo, że ciągną do żarcia. Ciepło! On, jako człowiek, który ma te problemy z krążeniem, to nagrzewał elektrycznym i tymi, bo już piecu nie palił do 30 stopni. Więc to upał, skwar, to się wszystko psuło, gniło to jedzenie. No i atmosfera, że tak powiem, nie była za zdrowa, mimo tego, że Sławek nawet zainwestował w oczyszczacz powietrza profesjonalny, który tam trochę tych bakterii różnych kurzów. Poza tym, no ten stary dom, to w ogóle te stare domy to no mają coś takiego, że tam po prostu no cudów nie zrobicie. No najlepiej to remont też nie pomoże. To najlepiej to prościej to by było wyburzyć i zbudować coś od nowa, ale to oczywiście nie wchodzi w rachubę, nie? Więc mogło to być jakieś zapalenie faktycznie tam płuc z powodu tego, że Krzysiek nie był zahartowany, jakieś grzybiczne, jakieś po prostu wynikające z tego, że jak on siedział kilka miesięcy na wersalce, nie wychodził na dwór, to mu ta odporność spadła i się byle czym mógł przeziębić. A poza tym jednak właśnie nieleczona cukrzyca, ten zwiotczenie mięśni ogólne, to, że on łechał, to brak odkaszliwania. Nawet przecież jak on nie myje zębów, to mu się zbiera ta wydzielina w czasie leżenia, ślina, flegma i tak dalej. On tego nie odkaszlnie, nie odsztuszy, nie wymyje sobie jamy ustnej, że tak powiem, skutecznie. No i to po prostu wszystko mu tam się zbierało, zalegało i kiedyś już miał przecież tam wodę w płucach, więc Więc takie to różne są przyczyny, powody tego, w jakim on jest stanie. Generalnie frajerom w kółko można powtarzać, że to jest tylko i wyłącznie na jego własne życzenie. Jeżeli nie mył zębów, jadł cukierki, no to czemu nie ma połowy zębów? Prosto. I tak dalej, i tak dalej. No jadł mięso tłuste, chociaż w cukrzycy się zaleca zmianę diety na taką nawet restrykcyjną głodówkę, że wtedy te zmiany się cofają. Mleko po 6 litrów, gadanie, że cukrzyca też nie jest od cukru. I tak dalej, i tak dalej. Mówię, ja pamiętam, że Krzysiek już tam w wieku 40 lat chodził z laską. I to nie tylko dlatego, żeby odganiać jakichś tam wrogów swoich i psy, ale też, a co to za akcja tutaj? Policja autobus zatrzymała. Na przystanku? Jakaś awantura w autobusie? Autobus zepsuty, nie wiem, o co chodzi. Także z Krzychem to właśnie tak jest, że no ciężko, ciężko pracował, jak wielu z was. Przecież jak ja widzę, ile ludzi tam marnuje czas na pisanie głupich komentarzy, z głupoty, z niewiedzy, z kompleksów, to no żal mi was. No. Publikuję to czasem dla beki. Wyjaśniam te głupoty. Bo jak tam widzę, mówiłem na przykład, ktoś tam już się produkował, że o, wcale nieprawda, Krzysiek nie był reanimowany, bo on tam od pielęgniarki coś tam słyszał. No to był reanimowany w jednym szpitalu, został przeniesiony do innego szpitala, tam już reanimowany nie był, no. Więc macie część wiedzy, a jak to mówią, pół prawdy to całe kłamstwo, czyli tak zwana gówno prawda. Więc jak nie wiecie, to się nie wymądrzajcie, bo się tylko ośmieszacie. I po co? Po co tracić czas, po co się ośmieszać? I tak dalej. I tak dalej. Chodniczek odśnieżony. A może nawet zajedziemy właśnie na Szkolną. Zobaczymy jak tam, co tam w ramach kontroli. O, to jest dobry pomysł, to będzie dobry temat na ten film.
Także, no i tam generalnie, no co, Krzyśkowi można mówić, że wszystko w porządku, Krzysiu dom zaopiekowany, wszystko jest okej, wracaj do zdrowia, ale czy on coś kojarzy, to wam powiem szczerze, nie wiem, mam takie wrażenie, że jest nieobecny, zagubiony cały czas. Czy on z tego wyjdzie, czy odzyska orientację. Nigdy dobrze właściwie w świecie się nie orientował, ale przynajmniej do tego poziomu jak poprzednio, to nie wiem. Pożyjemy, zobaczymy. Na dzień dzisiejszy to tyle wam mogę powiedzieć. Jutro jest Orszak Trzech Króli w Białymstoku. Ktoś tam pisał, że Krzysiu się obudził na tą okazję. No nie. Nie wiem też, czy na święta prawosławne się obudził. Bo w sumie zawsze mówił, że jest katolikiem. Na tą szkolną pojedziemy. Chyba tędy będzie najszybciej. Nową trasą. Nową trasą. Także tak. To jest w ogóle taki przykład, bo tą trasę wybudowali nielegalnie. Najpierw ją wybudowali metodą faktów dokonanych, a potem się połapali, że trzeba przeprowadzić ocenę oddziaływania na środowisko, sporządzić raport oddziaływania na środowisko z udziałem społecznym organizacji. Kiedy ja zwróciłem uwagę, że w sumie to bez sensu, bo już trasa jest wybudowana, no to tutaj nabrali wody w usta, bo już pieniążki były wydane. Tutaj trochę problem był z tematem odwodnień, że zaburza to stosunki wodne. No i skończyło się tak, że Unia odpisała, że generalnie tam pomiędzy rozpatrzeniem skargi na stawkę VAT taksówkarza z Grecji jakąś inną pierdołą, że to jest w gestii państwa unijnego, więc oni nic do tego nie mają, jak unijna kasa jest wydawana. Także tak to jest z tą Unią. Generalnie to jest jak Cesarstwo Austro-Węgierskie, moloch po prostu taki. Nawet zawsze mówię, że spróbujcie znaleźć na stronach tam Komisji Europejskiej, Unii Europejskiej jakieś e-maile kontaktowe do niej. Poukrywali starannie, zachowują się tak jak międzynarodowe korporacje, czyli na przykład Facebook, YouTube, który na przykład spróbujcie znaleźć e-mail kontaktowy do Facebooka na przykład. Starannie ukrywają jakieś formularze, wymyślają takie, żeby unikać po prostu kontaktów, jakichś skarg, zażaleń, wniosków, petycji i tak dalej. Siedzą sobie, odizolowali się od generalnie obywateli i tyle.
Pies Arona. <laughs> Pizza się pogubiła. <laughs> Także tak. Zaraz zobaczycie legendarny sklep Zodiak. Przypominam z tym niefortunnym rozwiązaniem, że jak się tutaj wjeżdża, to można... Jest ograniczona widoczność, nie widać rowerzystów, którzy się przemieszczają tutaj po tym wiadukcie zaraz i można ich potrącić. Chociaż oni mają pierwszeństwo przejazdu. Nie wiem, powinni postanowić, jak tego już nie da się przerobić. Powinni postawić tutaj znak stop. Na przykład, zaraz wam pokażę, w którym momencie, bo tak tutaj nadjeżdżacie z lewej strony. Nie widać, nie widać, nie widać, nie widać, nie widać, aż do tego momentu. O, i tutaj powinien być znak stop, bo dalej tutaj po lewej nie widać.